Precz z unijną okupacją! Precz z unijną okupacją! Precz z unijną okupacją! Precz z unijną okupacją!
Ludzie za mną! Co na ludzi
Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
To my! To my! Polacy!
To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy!
Chyba jednak niebo was nie słyszę jeszcze raz! To my!
To my! Polacy! To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy!
To my! To my! Polacy!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
Teraz w chwili
Jakie dla nas są najważniejsze wartości? Bóg!
Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
A dla innych Polaków to nie są najważniejsze wartości? To tak cicho! Jeszcze raz! Bóg!
Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Do lewej trochę! Krzysiek, zrób
Do lewej, bo
Zrobiłem. Tak, teraz? Tak. Ten.